Cześć, tym razem pokażę Wam moją kolekcję Astrophytum. Jest to drugi <laughs> rodzaj kaktusów naziemnych, które bardzo lubię, zaraz po Gymnocalycium. Nie wszystkie mam oznaczone, bo niektóre z nich to są hybrydy i dlatego też je tak bardzo lubię, bo nawet ten sam gatunek, powiedzmy Asteris, to każdy inaczej wygląda. Pokażę Wam również te, które mi zakwitły. W sumie myślę, że ciężko byłoby mi zdecydować się, które gatunki Astrophytum najbardziej mi się podobają. Każde są wyjątkowe. A jeden z moich ulubionych to jest właśnie ten Onzuka. A zobaczcie, jak pięknie inny Astrophytum mi zakwitł. Dwa kolorki, różowy i biały. A szukałam właśnie Astrophytum, który kwitnie na różowo przez dosyć długi okres czasu. A to taka niespodzianka. Jeszcze później, tak pod koniec wideo, zobaczycie Asteris, który również przepięknie zakwitł. Ten róż jest w sumie taki dwutonowy. A tu jak widzicie asterisy i każdy też inne kolorki ma, jeśli chodzi o kwiatki. Czekam na Wasze komentarze, jak zwykle, na polubienia filmików, na subskrypcję kanału, bo to wszystko pomaga w rozpowszechnianiu mojego kanału na YouTubie. Także dziękuję Wam za wspieranie. Te ciernie są niesamowite. Przepięknie wyglądają. I dostałam też, później Wam pokażę, takie dwa większe. To dostałam od znajomych. I tu niektóre takie maluteńkie. Te dwa to też dostałam w prezencie. I jeśli chodzi o podłoże, to jeszcze więcej tam dodaję żwirku niż zazwyczaj do mojego podłoża. Także jest naprawdę bardzo takie zdrenażowane. No tu takie dziwadło nieco. <laughs> Ma pełno takich odrostów. Dobrze, dziękuję Wam za obejrzenie i do następnego razu. Pozdrawiam, pa!